Mamy, proszę Państwa, dwa sposoby na personalizację naszego szablonu bazowego Gentry. To jest efekt końcowy szablonu, który dla Państwa stworzyłem i który jest dostępny razem z tym kursem. Efekt wyjściowy był taki. Widzimy dosyć dużą różnicę. Natomiast pracując dalej, możemy uzyskać taki efekt. To jest już szablon Epsilon, również zrobiony na frameworku Gentry, jak już Państwu wspominałem o tym we wcześniejszych odcinkach. A więc na tej samej bazie tego samego frameworka możemy stworzyć bardzo dużo różnych projektów. Do tej pory Państwu opowiadałem o tym, że używamy Firebuga do tego, by zlokalizować odpowiednią wartość w pliku CSS. Niestety, w przypadku Gentry nie ma takiej możliwości, ponieważ Gentry nie operuje już w tej chwili od wersji czwartej na CSS-ach. Operuje na lessach. Lessy to dynamiczny język, który znacznie rozszerza możliwości Less, a przy okazji daje projektantom pewne możliwości. Stąd też coraz więcej szablonów dla Joomla jest projektowanych przy użyciu lessów. Niestety działanie, jak już mówiłem, jest dużo trudniejsze. A więc tak, spróbujmy przyjrzeć się temu naszemu szablonowi. Prawym przyciskiem zbadaj za pomocą Firebuga i mamy tutaj taki plik menu, myślnik i losowe znaki alfanumeryczne. Jest to plik tymczasowy. Popatrzmy tutaj. Drugi też menu, znaki alfanumeryczne. To jest ten sam plik. Zbadajmy ten element. Tutaj na przykład. I tak samo mamy master, myślnik, znaki alfanumeryczne, .css. Gdzie ten plik się znajduje? W naszym szablonie Gentry wyszukujemy taki folder CSS compiled. I tutaj mamy właśnie te pliki.
W przypadku używania strony przez dłuższy czas będzie tych plików tutaj więcej. Te pliki, jak mówiłem, są tymczasowe, nie edytujemy ich, nie robimy tutaj żadnych zmian, ponieważ te pliki powstają na skutek kompilacji tych plików znajdujących się w folderze Less. Zasadniczo powinniśmy użyć do personalizacji szablonu tych plików. O tym opowiem Państwu w odcinku siódmym, a wcześniej w odcinku szóstym opowiem Państwu, jak to ominąć. Tak więc na forach dyskusyjnych bardzo często pojawia się pytanie. Zmieniłem zapis, który znalazłem za pomocą Firebuga w pliku master, niestety nie ma efektu. Jak już mówiłem, jest to plik tymczasowy i jego nie edytujemy. Powtarzam to jeszcze raz właśnie, po to, żebyście Państwo zapamiętali. Zapominamy w szablonie Gentry o edycji w ten sposób plików, jak pokazywałem to na przykładzie Vertexa. Oczywiście projektanci frameworka Gentry z firmy RocketTheme wymyślili rozwiązanie dla tego problemu. Stworzyli taki folder CSS, który jest tutaj. Tak. W tym folderze umieścimy taki plik Gantry Custom CSS. Tu będziemy zapisywali własne style, które będą nadpisywały to, co będzie tworzył dynamiczny arkusz lesowy. Zalecane jest, abyśmy wszelkie zmiany w szablonie dokonywali właśnie za pomocą pliku Gantry Custom CSS. Dlaczego? Dlatego, że jest jakieś tam prawdopodobieństwo, że przy którejś automatycznej aktualizacji pliki less zostaną nadpisane nowymi plikami. Cała nasza praca może zniknąć. W obecnej chwili jeszcze mi się to nie zdarzyło, ale niektórzy forumowicze, na przykład Mr. T, nie zaleca takiego rozwiązania i twierdzi, że powinno się wszelkiego rodzaju zmiany wprowadzać w pliku custom CSS. Ja osobiście robię to dwojako. Wprowadzam zmiany w pliku less, jak i wprowadzam wpisy w pliku custom CSS. Ten plik, który Państwo tutaj widzą, ten szablon, jest w całości zmodyfikowany w plikach less. A więc zapraszam do odcinka szóstego, gdzie opowiem Państwu o tym, w jaki sposób stworzyć w pliku custom CSS swoje własne wartości. I w odcinku siódmym opowiem, jak to zrobić za pomocą lessów. A w odcinku ósmym przejdziemy do Rock Sprocketa i będziemy bawić się sliderem.